Rozpocznij nagrywanie. Cześć, z tej strony onui2, jest ze mną Majchi. I w końcu nie cobbel.
Witamy. Uwaga, robimy tajną akcję. Ja wygrałem w tej rundzie. Bo teraz wyjść nie mogłem. Poczekaj. O.
Dobra. Pobity. O, już te posiłki zbiera.
Dobra, poczekaj, podchodzę ci.
Fantastycznie. No dawaj posiłki.
Jest
Nice.
Miał chłop jakiegoś fajnego pistola.
Raczej dwa uspy.
Dobra.
Dobra. Imagine Kałasznikow.
No i go, lecimy drabiną.
Dobra, ale ja jestem mocno bity.
A ja poczekaj. A, ja poszedłem w złą stronę. Fiu.
Co on w ogóle miał? Co miał chłop?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Może chłop z nożem grał.
Nie no, co ty, z nożem 80 HP? Ten grał z... O, M...
Famasem.
Dobra. Możesz chyba sobie zmienić na ten. Chociaż...
Nie, no nie będę przekupywał, bo zarabiasz. Będzie strike luzów i będzie przyps.
O, ktoś nas ogląda.
A to jest akurat mapa dosyć na blisko w sumie.
Ilu?
Nie, czy jeden mi wychylił, a ja z nożem biegłem. Nie spodziewałem się, że chłop tak szybko tu przyjdzie.
O, widzę.
Widziałeś.
Ale laga miałem! O, shit.
Dobra.
Ty, co ja mam jakieś lagi? Co jest? Ty, czekaj, jak ty powiedziałeś dobra, z opóźnieniem Discordowym, to ja jeszcze żyłem.
<laughs> No widzisz, bywa.
Imagine this situation.
Imagine świętokrzyskie.
<laughs>
Nieironicznie. Poczekaj, bo tu już lubię ludziom chłopy wychylać, więc wiesz. No.
5 HP.
No cóż, a mi podbiło celownik, bo mi w główkę trafił.
Ciebie w główkę, ciebie trafił?
No w ogóle nie wiem, czy ty mnie czasem raz nie czapłeś.
Co on zrobił? Nie, nie, na pewno nie, na pewno nie.
Dobra, ja idę półeko, jakby idę tylko stekiem.
Jest chłop.
Dobra. To co? Aj.
61 dostał. Zabija cię używając AK-47 onui2.
Dobra.
O. To jeszcze masz drugiego, który jest obity mocno.
Gdzie?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie wiem. Choć się domyśl. O, tu ja umarłem, widzisz? Możesz.
Pode mną jest, jak myślisz? Nie, nie.
Nie no, by ci było widać.
Jest pode mną!
No cóż.
Dobra.
Wracamy do Maka. Ja idę od mida, ty możesz pójść schodami na B.
Ciekaw jestem w ogóle, kto nas ogląda. Bo jakby nie wszyscy znajomi są ten online, ale nie w grze.
Mówisz, że ktoś nas ogląda?
Ta, widzowie jeden.
No to może ktoś od nich.
Dobra. Nice.
Nice.
Czy na pewno się nagrywa?
Tam?
Nagrywa się, dobra.
Okej.
Minus 52. To ty miałeś 50, minus 52, czy ten? Czy to ja miałem?
Nie wiem.
Jakby, chociaż w sumie na tym mi się wydaje, że tutaj chyba uzyskanie remisu jest dobrym rezultatem.
Ja możliwe, że miałem w sumie, ale nie wiem.
Jeden pod nami na pewno.
Aha.
Chyba cofa.
Kurde.
O, AWP na sajcie. Dobra. Dobra, nice.
Już jej nie ma.
Dobra.
Drugi schody chyba.
Nie, tutaj u mnie jest, u mnie. Minus 29. Chowaj, chowaj się. Od lewej.
Ty wiesz, co ja zrobiłem, nie?
Nie, nie zreloadowało. O kurczę.
No, unfortunately sytuacja i w ogóle.
Dobra, ale jest kasa.
No jest.
Dobra, idę. Imagine Wabik.
Imagine mieszkać w Polsce. Ale proszę mnie nie bić.
<laughs> Imagine mieszkać w Polsce, protest. A właśnie, a propos protestu. No to trzeba będzie zrobić.
Szkoda, kurwa, gadać.
zrobić odcinek polityczny. Trzeba będzie zrobić odcinek o tym. Jakoś będzie jakoś bardziej nie w CS-ie, tylko jakoś po prostu będziemy gadać.
No ale w CS-ie też można o tym porozmawiać.
Znaczy, wiesz, wolę jakby ktoś może po prostu przychodzić dla czystego, żeby zobaczyć, jak gramy, a nie żeby zobaczyć, jaką opinię mamy o obecnej sytuacji w III Rzeczpospolitej Polskiej.
A niby taka Trzecia Rzeczpospolita, a kuźwa to nie lepsze niż Rzeczpospolita Obojga Narodów czy coś. Dlaczego ja poszedłem w złą stronę?
No, Obojga Narodów to wiesz, to jeszcze w pewnym momentach była nawet dobra.
No dlatego mówię.
U ciebie? Chyba obaj.
Póki co jeden. O, dwóch, tak, dwóch, potwierdzam, dwóch.
Digiel.
Co weź na sajcie, po prostu sobie poczekaj na nich. Jeden obity, a drugi mniej obity.
Oj, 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 oj.
Hop, i drugi jest obity.
Shit! Lagi. Minus 31.
Ej, a co gdybyśmy się z obaj skitrali na sajcie? Z jakimiś MP9-kami.
Ej, ja na to jak na lato.
To ja mogę patrzeć tutaj.
A ja patrzę tutaj.
No,
Ej, idą mida.
Dobra.
Tak, idą mida, dobra. Obaj.
Tak, słyszę.
Dobra, nice. I drugi jest od naszego spawnu.
Dobra,
O, XD.
brawo.
Jakby na odcinku potem zobaczyć, że ja przestałem strzelać i jakby go zabiłem. Kałasznik.
Aha. No i fajnie.
No i fajnie.
To co, znowu to samo?
O, <laughs> o właśnie, a propos. On napisał dosłownie off aim.
Aha,
Dobra, nie, dobra, ja tu.
Spoko.
Chociaż nie, dobra.
Off aim. Nie no, zróbmy to, bo to działało.
No tak.
A jest to dosyć ciężkie do wybronienia.
Mid. A nie, jeden tutaj. Dobra. Zabity.
Drugi mid.
I drugi mid, wiem, wiem, wiem. I git. Jakby tak powinniśmy grać, więc jest dobrze. Póki działa, to jest dobrze.
Aha. Tak, jak tam wyłączyłeś tego aima?
Nie.
Albo dobra, ty tam patrz tego, ja teraz tutaj skrócę sobie mida po prostu troszeczkę.
Co oni robią?
Dwóch, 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 dwóch.
O.
Jeden dostał 76, a drugi nie wiem ile.
Drugi X.
Aha. A ty musisz zrobić 100 minus x, żeby go zabić.
Znaczy, no mogę nawet więcej.
Co najmniej 100 minus x.
No. 43 mu zadałem. <laughs> Jakby nie trafiając go zadałem mu 43 i on mi... Aha.
No widzisz.
No. Tak.
Dobra, to kitramy się na sajcie i będzie.
No. Chociaż ja teraz mam auga, to trochę...
No to ty tam patrz schody na daleko po prostu.
O, spalili.
Patrz schody, wiesz co to są schody?
No tak, ale no. Dobra, jeden zdjęty. Teraz mogę pójść patrzeć schody.
Teraz to wiesz.
Nie, no dobra, jest tutaj. No jest nam idzie.
W ogóle wiesz, że ty... Dobra, jak nam idzie, no to zaraz go zdejmę. Kurde, dostał 49. Nice.
Emeczka. Dobra.
O, a jakbym się tak skitrał? Tutaj?
Nie da rady, bo mogą ci pójść tyły.
No to będę słyszał, nie?
Jeden u mnie. Pakę mam. Drugi też u mnie. Chodź, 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 chodź. Drugi u mnie.
To się cofaj, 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 podmienię cię.
Cofam, cofam. Dobra, czyli chyba robi ten.
No.
Wycofkę.
Aha. Wchodzę do ciebie tam po schodach z powrotem.
Dobra.
Jakieś graffiti słyszałem.
O, to nie moje.
Jak coś schody patrzę.
Nie. Dobra.
Ale już go nie ma, nie?
No nie ma go. Został umarty. Umarły. Umarł i nie żyje.
A kto umarł, ten nie żyje.
Ten nie żyje.
Kto umrze, ten umrze i trudno.
I trudno. <laughs> Dajcie znać, z jakiego filmu. <laughs> Z jakiej komedii to.
Kto jest autorem tego cytatu?
Z jakiej komedii to jest?
O, z jakiej komedii? Dobra.
Patrz co robię, patrz co robię. Ale chłop się nie będzie spodziewał.
Imagine Dragons. <laughs> Imagine Dragons.
Kurde, flash, uważaj. Patrz tam wyjście.
O, już jest jeden Minions. Już go nie ma.
A drugi?
A drugi nie wiem, może na wakacjach. Gdzieś strzela.
Dobra, lecę mu plecy, robię, kurde bele. To ty tak się skanujesz, czy chłop?
Nie, to chłop.
Rozumiem. Ty no, bez kitu mu robię takie plecki, że wiesz.
Praworządne plecy.
No. Rozumiem.
No. I tym spadającym akcentem. <laughs>
<laughs> Żegnamy się, chyba że jeszcze wbiję poziom, to zobaczcie, jakiego skina dostanę, ale nie dostałem, więc dupa.
No, tak. No. Ale dostałeś paczkę.
Skrzynię rewolweru.
Paczkę. Paczka.
Ta, paczkę.
Paczka. Paczka.
Za dużo fify.
Paczka. Za 100 tysięcy. I czekamy na informa lewego.
O,
Pewnie wy już pewnie wiecie, czy on miał, czy nie miał. Bo jakby...
czy miał je.
Bo to jest tak, bo my mamy tak, odcinek już jest jeden, my mamy nagrany jeszcze na za tydzień, jakby my to nagrywamy i we wtorek mamy już jeden odcinek, następny wtorek mamy jeszcze jeden i dopiero jeszcze następny wtorek to jest dopiero ten.
Dokładnie.
No, chyba, no chyba tak, bo drugi
No, a w przyszłości Rocket League możliwe, także
tak, tylko muszę skonfigurować YouTube'a z Xboxem.
tak.
No.
Także możecie napisać w komentarzach, czy robicie Rocket League, czy olać temat, bo nie fajne.
No i oczywiście inne jeszcze możecie gry podawać. I tak dalej.
Wiadomo.
No, dobra, do następnego i cześć.
Siema.